Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej przed spotkaniem szesnastej kolejki P K O B P Ekstraklasy pomiędzy Rakowem Częstochowa a Cracovią. Jest z nami trener Pasów, pan Jacek Zieliński. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I na dobry początek poproszę o raport kadrowy.
Raport kadrowy wygląda, znaczy no, mamy jeszcze dzisiaj Michał Rakoczy mm, pierwszy raz był, można powiedzieć, z drużyną, ale on był w rękach fizjoterapeutów, więc jutro zobaczymy, jak sytuacja wygląda. Nie ma tam oczywiście nic jakiegoś groźnego, natomiast wrócił trochę poobijany i zmęczony po tym meczu w Niemczech. Kamil Glik już trenuje z drużyną, ale jeszcze bez gierek, więc jego w tym, w ten weekend nie bierzemy pod uwagę. Pozostali są gotowi do gry.
Zatem pora przejść do zadawania pytań. Proszę o podniesienie ręki chętnych redaktorów. Zacznie Jacek Żukowski, Gazeta Krakowska.
Dzień dobry, trenerze. Skoro przy reprezentacji, no, no to chciałem zapytać, w jakich humorach ci reprezentanci wrócili. No Atanasow dwie bramki w przegranym meczu, jeden samobój, z kolei Kacper Śmiglewski bramka zwycięska w towarzyskim meczu. Jak, jak pan to w ogóle widzi, jak, jakie oni wrócili?
To znaczy, no, sześciu zawodników mieliśmy na, można powiedzieć, zgrupowaniach różnych reprezentacji. Grali z różnym wynikiem, z różnym szczęściem, bo, bo Kacper Śmiglewski rzeczywiście strzelił bramkę dającą trzy punkty. Fajnie się zaprezentował, mimo że był dowoływany jako ten najmłodszy w drużynie. Michał Rakoczy, taki połowiczny bym powiedział, sukces, wygrana z Izraelem, ale przegrana z Niemcami, no ale z tym się można było liczyć, że, że Niemcy będą naprawdę groźnym przeciwnikiem.
Finowie w różnych nastrojach. Artu zagrał dziewięćdziesiąt minut w meczu San Marino, Benji w dwóch meczach zagrał tylko osiemnaście minut, ale plus tego jest taki, że wrócił niezmęczony i głodny gry, o tak bym powiedział. Jani Atanasow, myślę, że on jest chyba najbardziej zadowolony z tego, z tej przerwy na kadrę i z tych meczów, bo zagrał w dwóch meczach, no, o których można tylko pomarzyć, czyli z Włochami i, i z Anglią. Z Włochami świetnie się zaprezentował, wchodząc na boisko w drugiej połowie strzelił dwie bramki. Z Anglią, no oczywiście bramka samobójcza, ale tam było więcej przypadku niż, niż jakiegoś tam powiedzmy efektu za, zamierzonego, no ale dwa takie mecze, remis z Anglią, myślę, że, że budują bardzo i też na to liczymy. A jeszcze Otar Kakabadze, myślę też w dobrych nastrojach, dwa mecze po dziewięćdziesiąt minut, wygrany i przegrany, co prawda z Hiszpanią, ale grał naprawdę bardzo, bardzo dobrze, więc ja się bardzo z tego cieszę, bo wrócił do dobrej dyspozycji.
Czy mamy może jeszcze jakieś pytania? Zatem czy jeszcze są jakieś pytania ze strony dziennikarzy? Rafał Nowak, teraz pasy.
Dzień dobry, panie trenerze.
Witam.
No, chciałbym zapytać o, o ten mecz z Rakowem, który teraz przed nami. Ta ostatnia konfrontacja w marcu zaczęła się dobrze od bramki Michała Rakoczego, a potem się sprawy potoczyły no nie najlepiej. Przegraliśmy cztery jeden w, w Częstochowie. Czy, co trzeba zrobić, jakie nauki można wyciągnąć z tamtego meczu? Czy, czy to jest jakiś dydaktyczny aspekt zastanawiania się, jak tamten mecz wyglądał, no i co zrobić, żeby przywieźć punkty z Częstochowy?
Znaczy my ten mecz, znaczy generalnie Rakowa w meczu z nami analizowaliśmy nie tylko pod kątem tego przegrane, przegranego meczu w Częstochowie na wiosnę, bo my wcześniej wygraliśmy z nimi dwa razy i raz zremisowaliśmy. Tam też były fragmenty, fragmenty, które można powiedzieć pokazują, jak można Rakowa ukruszyć. Ten mecz też do pewnego momentu toczył się dobrze, ale, ale my w tym meczu zginęliśmy od tego, nad czym się, przed czym się uczulaliśmy, przed czym się cały czas zwracaliśmy sobie uwagę, czyli na fazę przejściową, stratę piłki i reakcję po stracie piłki, bo Raków jest naprawdę mega skuteczny i zabójczo, zabójczo groźny, więc mam nadzieję, że właśnie z tego meczu przegranego wyciągniemy wnioski, bo tam też były fragmenty dobrej gry, natomiast fragmenty dobrej gry z Rakowem nie wystarczą. Trzeba zagrać dziewięćdziesiąt minut, tak jak graliśmy w tych meczach wygranych jeden zero, trzy zero czy w zremisowanym meczu półtora roku temu, więc materiał poglądowy jest. Wiemy, z kim gramy. Gramy z aktualnym mistrzem Polski, zespołem, który w dalszym ciągu gra w europejskich pucharach i, i zdajemy sobie z tego sprawę. Natomiast no, my też jesteśmy w sytuacji specyficznej. E, brakuje nam punktów i tych punktów musimy szukać wszędzie. Już nie tylko z zespołami, które gdzieś tam są w naszym zasięgu, ale również z zespołami z czuba tabeli, tak jak Raków czy, czy choćby Legia.
Czy jeszcze ktoś ma jakieś pytanie?
Trenerze, właśnie bra- brakuje tych punktów. Już, już niewiele meczów do końca. Jest pytanie takie, bo Legia zdaje się chce przełożyć ten mecz, ten mecz z tej drugiej kolejki, ten, który tutaj ma grać dwudziestego grudnia. Czy pan byłby za tym, żeby ten mecz na, na wiosnę odłożyć?
Czy wie pan, no, generalnie nawet patrząc z punktu widzenia takiego interesu klubu, no, jaka jest różnica między meczem dwudziestego grudnia a dwudziestego siódmego stycznia? Publiczność przyjdzie w sile powiedzmy trzech czy tam czterech tysięcy, generalnie yy, nie wiem, nic się wielkiego nie zmieni. My uważam teraz gramy, jesteśmy, jesteśmy w trudnej sytuacji, ale skoro ma, jesteśmy w jakimś ciągu i będziemy grali, my optujemy za tym, żeby ten mecz jednak zagrać dwudziestego grudnia. Ja wiem, że trwają dyskusje, że mecz chyba Rakowa z Koroną jest już przełożony na wiosnę. My optujemy za tym, żeby ten mecz zagrać teraz, żeby po prostu skończyć tą rundę, a nie przeciągać sobie rundy jesiennej do wiosny. I to też nie wiadomo do jakiego terminu, bo to jeszcze termin nie jest znany.
Czy jeszcze może mamy jakieś pytania? Grzegorz Wojtowicz, Polska Agencja Prasowa.
Panie trenerze, no ja tak zapytam o to, co tutaj dość często jest mielone i na tych konferencjach i pomeczowych, czyli no tą poprawę gry ofensywnej, no bo mówi pan, że trzeba szukać punktów wszędzie, no trzeba, tylko tych punktów nie będzie, jak nie będzie bramek, nie? No przynajmniej jedną, dwie trzeba na mecz strzelać. Jedna to chyba za mało czasami, żeby wygrać. Jak pan widzi tą sytuację? Czy udało się panu coś nowego, nie wiem, wprowadzić do tej ofensywy przez te dwa tygodnie? Czy, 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 czy szlifowaliście to, co do tej pory było?
Znaczy, no, my cały czas nad tym pracujemy i zdajemy sobie z tego sprawę, że z naszych powiedzmy jakichś tam ułomności piłkarskich, że strzelamy mało tych bramek i, i tak jak mówiłem po ostatnim meczu ze Śląskiem, no co z tego, że oddaliśmy dwadzieścia siedem strzałów na bramkę, jak my przegraliśmy ten mecz jeden zero, grając y, ostatnie, nie wiem, dwanaście minut w przewadze y, dwóch zawodników. No to, to jest nasz problem, zdajemy sobie z tego sprawę, no ale to też się musi zmienić i, i musi się odwrócić. Pracowaliśmy oczywiście nad tym yy, też w czasie tych dwóch tygodni, no ale też trzeba powiedzieć, że pracowaliśmy bez Kalmana i bez Śmiglewskiego, czyli praktycznie z nominalnym jednym napastnikiem, jakim jest Patryk Makuch. No, to na pewno nie ułatwiło zadania, ale, ale myślę, swoją pracę wykonaliśmy. Jakie tego będą efekty? No mam nadzieję, że będziemy już widzieć w sobotę.
Czy jeszcze ktoś ma jakieś pytanie?
Trenerze, a kto miał najlepszą skuteczność na strzelnicy?
Na strzelnicy? Mm. Nie, nie narzekam, no bo moja, moja tarcza wygląda akurat nieźle po tych strzelaniach. Pytanie, czy to tylko moje strzały, czy, czy partnerów z boku też, no ale, ale mówiąc już tak poważnie, no zrobiliśmy sobie taki przerywnik.
Było trochę zabawy, śmiechu. Myślę, że fajna konsolidacja drużyny. Natomiast co z tego wyniknie, pokaże czas.
Mhm. Wraca do was Maciej Palczewski, w, no już troszkę w innej roli. Jak pan, jak pan komentuje ten, ten fakt?
Znaczy, no, myśmy już od dawna rozmawiali z Maćkiem, żeby, żeby w jakiś sposób go zagospodarować, bo przecież znam go doskonale, wprowadzałem go do tej trenerki, powiedzmy, seniorskiej. Poszedł w górę, fajnie, fajnie zaprezentował się w Lechu. Natomiast yy, tu jest duże pole do, do, do manewru, jeśli chodzi o te grupy nasze młodzieżowe. Został koordynatorem tych grup młodzieżowych. Będzie w jakiś sposób to centralizował to szkolenie wszystkich grup młodzieżowych. Oczywiście jak będzie taka możliwość, to, to skorzystamy z jego podpowiedzi, z jego, z jego pomocy. Natomiast fajnie, że chłopak związany z Cracovią, z pasami wraca do, do siebie, można powiedzieć.
Hmm? Michał Knura, Love Kraków kropka p l.
Dzień dobry trenerze, ja chciałem o dwie takie sprawy pytać. On, to pytanie też się często pojawia, co w tej chwili tak naprawdę robi Mattias Hebo Rasmussen, jakiego sytuacja. I, i drugie pytanie, pani prezes i pan wiceprezes na tej konferencji przed meczem ze Śląskiem mówili o poszerzeniu też tego sztabu o analityka. Czy, czy wy już nad tym pracujecie i czy można się spodziewać, że to tak od, od tych zimowych czy to wiosennych przygotowań to się tutaj ten sztab poszerzy?
Jeśli chodzi o Hebo Rasmussena, no jest w trakcie rehabilitacji, teraz takiej bym powiedział trochę innej, inną metodą. No miejmy nadzieję, że to będzie skuteczne, bo my z, naprawdę z utęsknieniem czekamy na jego powrót. Jego nam naprawdę bardzo brakuje, ale ile to jeszcze potrwa czasu, no naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć, bo, bo to jest jednak praca z, z, z organizmem ludzkim, który czasami w niektórych sprawach stawia weto, więc no, musimy się uzbroić po prostu w cierpliwość. Ja wierzę, że, że niedługo będzie zdrowy. Natomiast odnośnie, odnośnie poszerzenia sztabu szkoleniowego, tak, my już jesteśmy po rozmowach, można powiedzieć prawie po finalizacji rozmów z chłopakiem, który do nas dołączy prawdopodobnie od meczu z Stalą Mielec, więc od tego czasu będziemy mieli jednego dodatkowego trenera w sztabie.
To tak dopytam jeszcze, bo, bo pan to zawsze podkreśla i ma to odzwierciedlenie w faktach, że lubi się młodymi trenerami otaczać. Czy to jest też ktoś taki bardzo perspektywiczny, bo, bo tak to wyglądało w ostatnim czasie tutaj.
Na pewno młodszy ode mnie.
To ja jeszcze chciałem dopytać tak trochę też w tym stylu, co Michał, bo też na tej konferencji było mówione, że będzie rozbudowywany też dział scoutingu i, i tam też pani prezes zapowiedziała, że ma świadomość tego, że w zimie konieczne będzie wzmocnienie drużyny. To też chciałem zapytać, czy już macie jakichś tam kandydatów, yy, których obserwujecie i czy już jakieś przymiarki transferowe robicie na, na, na.
Tak, już, już mamy kandydatów, których oglądamy i nawet z którymi rozmawiamy. Natomiast myślę, że trochę za wcześnie jest jeszcze, żeby mówić o jakichś tam powiedzmy konkretach, ale zarówno do działu scoutingu, bo to nie będzie tak, że my skauta ściągniemy z ulicy i nagle ktoś będzie pracował. Musimy, musimy po prostu posiłkować się już ludźmi, którzy, którzy coś wniosą, więc trwają rozmowy i z kandydatami na skautów, i oczywiście z zawodnikami, którzy by nas wzmocnili. Może nie będzie tutaj nie wiadomo jakiej liczby transferów, natomiast tak jak mówiłem, chcielibyśmy zrobić takie dwa konkretne transfery do tej drużyny podnoszące jakość. Chociaż zdaję sobie z tego sprawę, że w przerwie zimowej nie ma tak wielu zawodników, bo te umowy są tak konstruowane, zazwyczaj są w letnim okienku transferowym kończone te umowy. Natomiast no, postaramy się yy, sprowadzić dwóch, trzech dobrych zawodników.
Panie trenerze, ja chciałbym jeszcze wrócić do tego pytania o potencjalne przenosiny tego meczu zaległego drugiej kolejki na, na wiosnę. No, w tym kontekście transferów dwóch nowych zawodników, którzy przepracują okres przygotowawczy, mogliby wtedy w tym meczu zagrać, to po pierwsze. A druga sprawa jest taka, czy nie obawia się pan trochę o stan boiska, ponieważ Cracovia jeszcze rozegra trzy mecze u siebie w grudniu, a warto też spojrzeć, że Puszcza Niepołomice, która swoje mecze domowe rozgrywa na naszym stadionie Cracovii, także gra, gra trzy mecze, z czego jedenastego i szesnastego grudnia te mecze są zaplanowane, więc nie obawia się pan o to, że, że boisko może no, być w bardzo trudne dwudziestego.
Nasze boisko na pewno będzie bardzo trudne, natomiast no, też nie ma takiej powiedzmy gwarancji, jak to będzie wyglądało na wiosnę, ani my przede wszystkim nie znamy potencjalnego terminu, który chcą, na który chcą nam przełożyć mecz na wiosnę, bo no, na wiosnę to mówimy w, w kontekście ogólnym. Wiosna e, piłkarska zacznie się na początku lutego, a będzie się kończyła z końcem maja, więc nam też trudno powiedzieć. No, oczywiście jakieś tam rozmowy trwają, natomiast na chwilę obecną, jeśli ta sytuacja miałaby tak wyglądać, to, to my, my, my jesteśmy gotowi do gry po prostu. No. Zabrano nam możliwość, ja to oczywiście rację Legii rozumiem, jak najbardziej postąpiłbym tak samo, natomiast uważam, że szkoda, że tego meczu nie włożono nam gdzieś wcześniej.
Czy mamy jeszcze może jakieś pytania?
To może na koniec o, o jeszcze o ten taki symboliczny dwumecz z Rakowem, no bo tak się składa, że, że Cracovia zagra dwa mecze, ten drugi w Pucharze Polski. No tak zupełnie paradoksalnie, nie można tak myśleć, ale można powiedzieć ten mecz w Pucharze ważniejszy, prawda, bo on jest taki zero-jedynkowy. Wygrywamy, gramy dalej, przegrywamy, przygoda w Pucharze się kończy. Czy pan ma koncepcję, żeby grać tak naprawdę pierwszym składem ten mecz pucharowy? Wiem, że jeszcze trochę wyprzedzamy, ale no, czy wystąpimy w tym pierwszym garniturze?
Wie pan, no to teraz to do meczu pucharowego jeszcze jest trochę czasu. No, dla nas każdy naj, najbliższy mecz jest najważniejszy. Najważniejszy jest ten obecny z Rakowem, natomiast pucharowy będziemy traktować go jak najbardziej poważnie, bo e, tak jak pan mówił, no to jest opcja zero-jedynkowa, więc, więc e, absolutnie nie będzie tu żadnego, zresztą e, co można mówić na początku grudnia o przeglądzie wojska, no więc e, będziemy grali na pewno najsilniejszym składem, ale tym sobie jeszcze głowy nie zawracamy, bo do tego meczu jeszcze dwa mecze ligowe, bardzo ważne mecze ligowe i to jest ten nasz, nasz priorytet.
Jako że chyba nie mamy już więcej pytań, w takim razie dziękujemy serdecznie za udział w konferencji.
Dziękuję Państwu również.